Dobra, lecimy następne wideo. Ciekawie to wygląda, nie wiem skąd to wytargali, bo to nie jest polska kultura. Te lwy wyglądają mi na Chiny. Znaki, trudno mi jest powiedzieć, ale dużo wskazuje na to, że to może być z Persji. A może być to zrobione jako replika. Raczej na pewno jest repliką, bo nikt by sobie nie pozwolił wytargać swoich, yy, swojej kultury z kraju, chociaż różnie to bywa. Dobra, jeszcze raz to. Przechodzimy dalej. Nie wiem dokąd idę. Wiem, że mam jeszcze trochę czasu. Dzielnica Musztarlani. Nie wiem, co to znaczy. Oj, flagi out. Przepraszam, ale nie jestem dzisiaj na Paradzie Równości, żebym kręcił kolorowe flagi. Chociaż nie mam nic przeciwko kolorowym ludziom. W ogóle nie mam nic przeciwko ludziom. Dopóki są inteligentni i nie próbują mi wbić swoją, swoich ideologii na siłę. Ojejku. Kolejny lekki dzień. Nie wiem, co to jest, kiedyś się dowiem. I znowu jestem na ulicy. Śmigam już powoli z powrotem, bo czas ucieka. <laughs> Jak to mówią, z południa Polski szkoda czasu. Nie zawsze będę mówił, bo nie chce mi się. Pięknie. Osiek na... Jak się nazywa koń z, ze skrzydłami? Nie pamiętam. Wracamy do tego krótkiego parku. A może nie? Tędy już przechodziłem, ale na ulicy nie ma nic ciekawego. Nie będę już się dalej zapuszczał. Chociaż kilometr dwa stąd jest mega e, miasto, twierdze i tak dalej, ale nie ma czasu, przykro mi. Z tego powodu następnym razem, jak będę w Poznaniu, poświęcę więcej czasu. Tu trzeba mieć z jeden, dwa do trzech dni, żeby pokazać to miasto, żeby docenić uroki tego miasta, chociaż w tym czasie jak teraz i nie wiem <laughs> kiedy oni się naprawią, jest wszystko tak rozwalone, że aż boli. Chodzi o wykorzystanie pieniędzy unijnych, bo jeśli się tego nie wykorzysta, to się następnej transzy nie dostanie. Więc wykorzystują je w różny możliwy sposób, niekoniecznie przemyślany. W taki sposób rozwalili to miasto dokumentnie.
Myślę, że pięćdziesiąty szósty rok Poznań. Nie wiem, co tu się działo, nie było mnie. Mój ojciec miał siedem lat. Krótko po wojnie. Ale warto spędzić w tym mieście kilka dni, żeby je poznać. Kino pałacowe. Ciekawa sprawa. Każde miasto ma swoją jakąś historię. Dziedziniec zamkowy. Może można wejść? Brama pożarowa, otwarta. Ładujemy się, najwyżej nas wyrzucą, nie? Otwarte. Pakuję się, zobaczę, gdzie dojdę. Czy wejdę na dziedziniec. To i to je. To dobry znak, że można tędy wyjść. Dupa Stefania, co? Zamknięte. Kurde, Olek, nie pokażę wam dziedzińca, bo nie wiem, którędy wejść. Wejście obok, zapraszamy. Do Hadesu. No to walim do Hadesu, billboard, to knajpa jakaś. Zamknięta o tej godzinie. Dobra, zostawiamy Hades w spokoju, lecimy dalej. Czas nam ucieka. Tak szybko. W ciekawych miejscach zawsze wszystko szybko ucieka. Tu księdze oni to zepsuli. Jak byłem tu pół roku temu, to wszystko było jeszcze piękne. Zepsuli, co się tylko dało, ale tam naprawili. Można przejść przez ulicę jak człowiek. Nie wiem, dla kogo te drzwi są. Mają z pięć metrów wysokości. Chyba dla Putina, bo on ma tą gigantomanię. Filharmonia Poznańska, Słowiki. Afera za aferą. I tam jakbyśmy poszli, to by było bajka. Niestety idziemy w tą stronę, już powoli powrotnym. Przejdziemy już na spokojnie park i pojedziemy dalej. Warszawa nam dzisiaj odpada raczej z gry, bo mam krótki, krótką przesiadkę. Będę w Warszawie w środę. Może poświęcę dzionek, bo mam wieczorem samolot, więc poświęcę cały dzień na Warszawę. Postaram się już nagrywać filmy bezpośrednio na YouTube'a, na online, żeby było wszystko szło na bieżąco, bo strasznie długo to przekazuję, weryfikuję i tak dalej. Online też pewnie weryfikuję, ale u nas się nic złego nie dzieje.
Będzie coś stało. Pewnie postawią tu wieżę, która będzie przekazywała informacje nasze, czyli antenę pięć G. Nie głupia sprawa, pewnie już idzie szóstka, ale mało kto o tym wie. Ekonomiczny przewóz. Uniwersytet Ekonomiczny. Ostatnio jak tu byłem, to rozwaliłem walizkę. Dzisiaj tego nie zrobię, bo mam dużo lepszą. <laughs> I kółka jadą. Jeszcze tam, tam było też ciekawie. Kurde, miałem zdjęcia porobić, nie zrobiłem. Życie. A z filmu ciężko wyrwać dobre zdjęcia. Nie mając sprzętu, tylko telefon pod ręką. Dwa przejścia, tam jedno, to wolę iść tam. Ale tu już mam zielone, to idę tędy. A dalej już się po prostu idzie. Norwegii to raczej normalne. To na czerwonym się przechodzi, jak się nie koliduje. W tym kraju się płaci mandat. Hej, piesku. I znowu tutaj. Szkoda, że takie miejsca nie są gdzieś oddalone od miasta. Żeby był ten cisza, spokój, żeby nie było samochodów. Wtedy odpoczynek jest na wysokim poziomie. Ale zawsze to lepsze niż nic. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi to, co się ma. Mam nadzieję, że za rok już będę prowadził e, relacje w kilku językach. Na razie robię to po polsku, bo brakuje mi jeszcze wiedzy <laughs> językowej. Tu mieliśmy piękne drzewo, na którym rosły grzyby, ale to była jesień. P K P. Polskie Koleje Państwowe nie istnieją już dzisiaj. Grzyby rosły na tej topoli, już nie rosną. Umarły na jesień, odbiją znowu, jak przyjdzie deszcz. Dzisiaj zostało wyrwane, odcięte, nie ma ich. Ojejku. Idziemy do kaczek i idziemy do wody.
Chodź tu, kaczor. Parę rzeczy, jejku, ciężko jest podróżować z walizką. Ale wolę już jej nie zostawiać. Nowe życie, kaczor. No chodź tu. Uciekła. Mama tylko obserwuje. Mama kaczka. Och. Czas operacyjny, pół godziny minęło, no to jeszcze mamy pół. Po drugiej stronie głównej drogi mamy targi poznańskie. Bardzo przyjemna atmosfera. Przynajmniej poprzednio zawsze tam będą mnie lubić, jak się robi fajne show. Przechodzimy do drugiej części parku. Oj. Ciekawy ten nasz kraj. Szkoda, że o, stację widać w oddali. Przejdziemy tym parkiem i wracamy na tamtą część. Robię kilka zdjęć, bo warto. Zaraz się rozłączę. Trochę zdjęć i może jeszcze coś nagram. Ależ baja. I to drzewo przewrócone wciąż leży. Nie można go ruszyć. Co za cyrk. Zamiast wyrzucić i od nowe posadzić. Na Szczecin nie było czasu niestety. O, następne się położyło. I następne. Już mówiłem to pół roku temu, że trzeba to wycinać, bo mogą zagrażać bezpieczeństwu ludzi. Ale kto by tam słuchał przeciętnego człowieka. Dobra, kończę. Zrobię tu kilka fajnych fotek. Może coś jeszcze nagram. Na razie.